Z inicjatywy dyrektora oraz Rady Pedagogicznej Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Heleny Marusarzówny w Szczyrku zorganizowana została jedenasta giełda szkół ponadpodstawowych. piętnastego marca bieżącego roku w budynku Szkoły Podstawowej numer jeden w Szczyrku odbyła się giełda szkół ponadpodstawowych, głównie powiatu bielskiego.
To była jedenasta kolejna już giełda szkół. Kilkanaście w sumie lat temu razem z gronem pedagogicznym naszej szkoły wymyśliliśmy, że by szkoły z ofertami ponadgimnazjalnymi przyjeżdżały do nas, żeby nasze dzieci miały na miejscu pełną, kompletną informację. W dniu dzisiejszym dwadzieścia dziewięć szkół ponadgimnazjalnych, ponadpodstawowych powiatu bielskiego prezentowało swoje oferty edukacyjne, natomiast wszystkie okoliczne szkoły podstawowe i ponadgimnazjalne przyjechały do nas. W sumie było nas tutaj około tysiąca ludzi.
Moja szkoła jest głównie dwukierunkowa, z czego jest bardzo artystyczna, ponieważ mamy w programie fotografię oraz grafikę komputerową. Nie trzeba iść do dużego, do dużego liceum czy do czegoś, tylko malutkie szkoły są też bardzo wartościowe, bo można bardzo fajne przyjaźnie w niej nawiązać.
Oferta skierowana była głównie do uczniów klas ósmych i trzecich gimnazjum, jednak z dużym zainteresowaniem uczestniczyli w niej także uczniowie klas młodszych.
Zobaczyłam dużo szkół, które mają niesamowite profile i naprawdę interesujące, więc myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. To bardzo dużo pomaga. Cieszę się, że na tym byłam.